A jakie masz słabości? Alkohol, używki?
Nie, nie lubię używek, bo one ograniczają mi myślenie, natomiast lubię być zakochana.
Uzależniona od miłości.
Nie od miłości, od zakochania, wiesz?
A co ten stan ci daje?
Euforię. To jest ten taki moment, kiedy łapiesz wdech i nie do końca możesz go złapać. Kiedy druga...
Jak on tu leży, to ciężko.
Właśnie kiedy go nie ma. Kiedy myślisz o nim, tak.
A, z tej tęsknoty.
I to jest taki, wiesz, ja jestem romantyczką.
Ale wiesz, badania chemików wskazują na to, że to są procesy chemiczne, które następują w naszym organizmie i z zakochania przechodzi się w następny stan.
Mhm.
Jak zamierzasz go utrzymać, skoro tak lubisz być zakochana?
Właśnie widzisz, nie udaje mi się utrzymać tego stanu kolejnego, bo on mi się chyba nie podoba, ja się za szybko nudzę. I dlatego być może, że w wieku istnieje taka szansa, dlatego że tak.
To znaczy, że zmienisz Maćka na kogoś innego? On to wie?
Wiesz, bo ja generalnie mam tak, że uważam, że ludzie powinni wzajemnie się stymulować. I ja niestety potrzebuję bardzo wielu bodźców, zarówno w pracy, jak i w życiu. Mój były facet mi powiedział jedną rzecz. Nie goniłem cię nigdy, bo ty biegłaś za szybko. I może gdzieś jest jakiś sprinter na świecie, który na przykład mnie dogoni.